Co, i ludzie się uśmiechają, jak widzą tą przyczepę?
Tak, generalnie tak, zazwyczaj.
Ale gliniarze was się czepiali, bo chyba na YouTubie widziałem.
Tak, tak, czepiali się. Jedziemy na Nowogrodzką, zobaczymy, jak zareagują.
Co, co? Jeszcze są normalni ludzie w tym kraju, nie?
Tak jest.
No.
Dobra, jedziemy.
Takie miłe są rzeczy.
Tak, to jest miłe, tak.
Tymczasem jesteśmy już...
Tymczasem jesteśmy już.
Już pod...
O, i to, jeszcze coś tu się dzieje? Bo jakoś dużo samochodów jest podejrzanie. Może prezes wjeżdża albo wyjeżdża.
Są policjanci rzeczywiście. No. Patrzą po sobie.
Udaję, że nie widzą. Nie, nie, bo ja strasznie duży ruch jest, tak?
To może pan wyjechać, ja wstrzymam ruch, pomogę.
tak? Nie, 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 nie trzeba, ja przepuszczę ich i, i, i wyjadę, spokojnie.
Dobra, No pan wyjedzie.
tak. Tak, tak. Jak...
Z racji tego, że jest zakaz, żeby to wie pan.
Tak, tak, tak. Oni mi odblokują ruch, tylko żebym pojechał, nie? Tak, tak, żeby szybko pojechać. Przyjmujemy w krajach demokratycznych, że wolno więcej artystom. Pewna przesada do wyrażenia swoich emocji uchodzi.
Satyra to kolejny filar działalności lotnej.
No nie róbcie ceregieli. Jak można człowieka ułaskawić bez sądu, to można go też wsadzić bez sądu.
Protestujemy, a władza robi co chce i się tym niespecjalnie przejmuje, więc samo jakoś tak się narodziło, że może zrobić coś takiego, żeby, żeby się z tej władzy śmiać.
Chociaż na dziesięć minut nas przykujecie do stojaka na rowery, żeby jakaś kara była, chyba to życie.
Ten śmiech jest bardzo, bardzo ważny, bo jak się ludzie śmieją, to się nie, nie boją, a jak się nie boją, to znaczy, że, że mogą się w jakoś tam sposób przeciwstawić.
Pracownia architektoniczna Lupanar. Mamy tu przenieść wyposażenie z kamienicy z Krakowa.
Pierwszą akcją, którą zaistnieliśmy Lotna, to było to urządzanie pokoi na godziny u Banasia.
Pan zadzwoni do Banasia.
Mowa o szefie Najwyższej Izby Kontroli, w którego kamienicy, jak ujawnił superwizjer, były wynajmowane pokoje na godziny.
Zegar przywiozłem, bo podobno na, na godziny tutaj jakaś...
Każda władza boi się śmiechu, boi się ośmieszenia.
Wizy sprzedaję, wizy do Polski, wizy do Schengen, wizy sprzedaję.
Polska wydała kilkaset tysięcy zezwoleń na pracę w Schengen, tak? Za pieniądze. Dlatego udaje cinkciarza, który je sprzedaje.
Do Schengen, do Polski.
Panie, ale to handel ludźmi jest.
A co mnie to obchodzi? Kasa jest ważna.
Myślę, że to jakoś tam działa, osłabia tą władzę przez to, że ludzie nie biorą jej na serio i, i się jej nie boją tak bardzo.
Wysłannik Najjaśniejszego Cesarza José Rodrigo Antonio.
Są ludzie, którzy twierdzą, że was po prostu trzeba przebadać, bo te metody są, no trochę tak sam pan użył słowa wariackie.
Wariackie, troszkę wariackie.
To jest w pewnym sensie teatr. To trzeba byłoby zamknąć wszystkich artystów, zamknąć teatry i wysłać ich na przebadanie.
Czy pani jest niebezpieczną osobą?
Ja? Jestem spokojna jak aniołek. Kocham ludzi.
Dalej jak pani wychodzi na ulicę, a szczególnie w, gdzieś w okolice tych słynnych schodków, to tam się nagle roi od policji.
Tak. Ja tam po prostu idę w celach pokojowych.
Ale żarty kończą się, gdy pojawiają się w tym miejscu.
Przecież to jest wspaniała trybuna.
Plac Piłsudskiego w Warszawie.
Dzisiaj jest szczególny dzień, więc yy, wigilia szczególnej miesięcznicy, ostatniej takiej miesięcznicy.
To arena osobistej konfrontacji Lotnej Brygady Opozycji z prezesem PiS Jarosławem Kaczyńskim. Arena wojny nerwów.